Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony LUZAK2810, a to już jest kolejny odcinek naszej serii z Minecrafta, czyli Minecraft dla twardzieli. Tak? Ta seria się tak super nazywa. No i także, więc wiecie, tutaj pociśniemy parę szkieletów. O, no super. No tu mamy coś skórzanego. Podziękuję za to, ponieważ mam żelazne itemki. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku skończyłem w kopalni. Nie zwiedzałem jej do końca, bo naprawdę już mi się nie chciało. Była tak ogromna. Najwyżej kiedy indziej do niej przyjdziemy sobie. No, a teraz znalazłem tam dżunglową świątynię, tutaj tam pustynię, na której jest wioska NPC-ów. Zaraz zginę. Lol, ile nobów, nie mobów, to są noby. Jak widzicie. Wioska, w której jest NPC, który za 10 emeraldów sprzedaje diaksowe kilofy. Tak, to jest w ogóle super NPC i yo, nyga, nyga, yo. Okej. No i czekajcie, który to był? Ten za 12 wełny. No niestety nie mam tyle. Tutaj za zboże, emeraldy, tutaj za to to nie chcę, tutaj czegoś takiego tego też nie chcę. O, widzicie, tutaj diaksowy kilof na 10 emeraldów. No i brakuje nam tylko 5. Tylko, raczej aż. No ale cóż. Musimy właśnie poszukać. Spróbować zdobyć te emeraldy. To jest nasz dzisiejszy cel. Cel na dzisiejszy odcinek, o tak. No, więc tutaj inne NPC. Lol, ile tych mobów, to zaraz się po prostu nie mówię co. <laughs> Jezu, już mnie tutaj po prostu denerwują. No ale cóż poradzić. I tak, za to zboże sprzedają, więc musimy tutaj to zboże posprzedawać. Wow! Wow, jaka góra! Patrzcie. Nice. Very, very nice.
Przydałoby się przespać albo cokolwiek, żeby tylko te moby mi tutaj poznikały. Zobaczcie, już prawie cały mieczyk jest zużyty. No to jest masakra. A, masakra, sorry. Bo żuję gumę i tak to jest. Nie, naprawdę. Lol, jak tak. Nie, jeszcze do tego burza. Och no. Musimy gdzieś się wbić. Co tutaj możemy? O, w twierdzy był płotek. Tak, więc tutaj sobie poustawiamy jakieś tutaj rzeczy. I tak, mamy kości. Tutaj jeden. Wow, ale nam już nieźle zbroja zeszła. Mamy bone meal. Teraz ogólnie można skrzynkę zrobić. Oczywiście zabraknie nam aż jednej deski do podwójnej, jak to zawsze była u mnie. Okej, no i postawmy sobie tutaj tą skrzynkę, co mi raczej niezbyt potrzebne, powrzucajmy tutaj. Tak, jak oddech. No i prawie wszystko się zmieściło. No dobrze, więc teraz sobie poukładajmy tak, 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 tak. To tutaj, no i bone meal. Dobrze, teraz by się przydało zrobić cokolwiek, żeby te moby poznikały. No ale nie mamy co, więc może lepiej już sobie tutaj róbmy. Co sobie róbmy? Kurde, wątek straciłem. Znowu. Zróbmy sobie małą farmę. Już sobie tutaj przykokśmy w to zboże. I będziemy hardkorami. Szkoda tylko, że nie mam tutaj dostępu do wody. Czekajcie, no jak miał. Okej, renderek jest spoko. O. Zapomniałem pozmieniać tych ustawień. A czekajcie, jakbym jeszcze sobie do tego dał na fancy. O, pięknie. O kurde. <laughs> Lipa. Ale poczekajcie, tutaj sobie spróbuję doprowadzić fuck, wodę. To jest kwiatek. Chyba się nie uda, bo tu jest pustynia. Gdyby to nie była pustynia, to by się udało. Ale w takim wypadku, no niestety, jak widzicie, nie damy rady. Wyjazd! W sumie damy radę tą wodę doprowadzić, tylko to nie będzie super bezpieczne. Także wiecie, hardcore, full hardcore.
O, widziałem moba. Okej, dziękuję. Dziękuję. No i tak. Doprowadźmy sobie tutaj tą wodę. Dojdzie? Dojdzie. Dobra. Nie wybuchaj, błagam cię. Dobra, dziękuję. Weźmy sobie tutaj do tego domku. Mamy naszą wodę. No to możemy... Skoro tak, to możemy sobie zrobić coś takiego. Zaorać. Pochodnie nam się przydadzą. Mamy je? Mamy. To wrzućmy sobie tutaj za to redstone. Ok, no i teraz mamy seedy, mamy seeds i ok, no i teraz idziemy z tym koksem. Może tak. No i już nie mamy nasionek. Nie, czyli jest super. Ok, dobra, mam nasionkę. No nie. Sorry ziomki, ale wam tutaj troszeczkę chatę rozwalę. Aha, dobra, no i teraz sobie to tutaj dam. Okej, no i żeby było szybciej, oczywiście. Tak, tak. I można sobie tutaj zgrabnie tak robić. Aha, no to teraz super <laughs> zrobiłem. Szkoda tylko, że nasionka mi nie wypadają. To mnie najbardziej boli. Okej, teraz ładnie ich się tutaj posypało, widzę. Wow, nice, patrzcie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. No i jak widzicie, no, zrobiłbym teraz tutaj cięcie, ale to będzie wtedy słabe, bo bym musiał robić, o, teraz by było bawienie się. Kurde. Trochę słabo, no to sorry ludziska, no. Najwyżej odcinek będzie taki troszeczkę nudny.
No, także jedziemy. Ciśniemy tutaj ostro. Zobaczcie, ile już mam zboża. Kurde. Okej, teraz będzie. Dobra. Tak, tak. I znowuż tak, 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 tak. Nie no, Jezu, to odgłosy jest tutaj, widzicie? To też jest jeden z powodów, dla których ja nie mogę nagrywać. Oczywiście u mnie w domu zawsze musi być hałas. Mam nadzieję, że wam to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzało. A w kolejnym odcinku postaram się, żeby już ich nie było. Także wiecie. Czekajcie, jeszcze tutaj mam 5 kości. Wow! To nice. Nie, to odgłosy są takie... Dobra, nie, wiecie co? Ja lepiej zrobić cięcie, bo to jest żałosne. Nagrywanie, bo wiem, że ludzi to denerwuje. Ja sam nie lubię oglądać, jak komuś jeszcze tam ktoś gada w tle. To wiecie co, to ja to cięcie zrobię. Nie chcę, żebyście tam słuchali i się jeszcze nudzili przez to. Ja tu jakoś spróbuję zmontować to wszystko i wrócimy do was za chwilkę, więc cześć. Aha, no i jeszcze wtedy dodam, że to może być takie troszeczkę niezgrane, ale no cóż, trudno. Po prostu może dźwięk się nie zgrywać, wiecie, nie? No, to wszystko. Witam was po krótkiej przerwie. Więc tak, tam słuchałem kawałek nagrania. Może być dużo ciszej, no ale to już nic nie poradzę. Sorry. Sorry, sorry, sorry wam. Oddaliłem się troszeczkę, mam ten diaksowy kilof. <clears throat> Tutaj widzicie, jest taka bardzo ładna dolina. I w niej się osiedlimy. Tutaj będziemy mieli taki... Tutaj planuję zbudować taką jakby małą wioskę, coś w tym stylu, wiecie. Okej, dobra, no to... Może tak, lepiej weźmiemy, zbudujemy sobie tutaj taki prowizoryczny jakby domek, taką po prostu najzwyklejszą w świecie dziurę w skale. Tak, żeby było w czym się schronić przed mobami. Okej, dobra. Troszeczkę jeszcze tutaj rozbuduję to na boki. Tak może być.
Tak, takie jakby małe okienka, żeby troszeczkę światło tutaj się dobijało do nas. I żebyśmy mieli widok na dwór. Okej, dobra. Na zewnątrz możemy sobie teraz fajnie patrzeć. Patrzeć, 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 patrzeć. Dobra. Patrzeć, tak, dobra, patrzeć. No, więc jeszcze tutaj to wybudujemy. Wykopiemy, znaczy. Okej, okej, okej. O, może zrobimy coś takiego. Mam tutaj takie dziurki. Można sobie zaglądać i tutaj ogólnie musimy sobie walnąć tutaj te craftingi. O fuck, nie wzięliśmy stamtąd. No to jest Lipton. W sensie, że lipa. Nic, stawiamy. Kurde, teraz tak, w nocy niezbyt bezpiecznie jest zbierać drewno, ale cóż poradzić, musimy. Uj, jakaś tinka. No nic, szybko. Szybko, szybko. Potem jeszcze tamten zabieg nie zauważył. Okej. Ogólnie no, sorry za wow, jakość audio tego odcinka, no ale mówię wam, mikrofon coś szwankuje i w kolejnym odcinku już spróbuję to poprawić, żeby czegoś takiego nie było. Żeby, no po prostu, żebym nie musiał nagrywać tym mikrofonem, bo on już jest naprawdę nie do użytku. Chciałem się na chwilę to wrzucić tutaj, tak szybko wejść sobie. Skrzyneczka. Skrzyneczkę sobie pachniemy, ciach. Pachniemy, walniemy. Okej. Teraz jeszcze trzeba zrobić to. Nożyczki, nożyczki. O, diamenty wywaliłem. Czemu mi się achievement na nowo zrobił? What the fuck, gdzie on? Gdzie moje strzały? Strzały. Strzały, strzały, strzały.
Chcę wbić 30 level, bo zaraz sobie będę robił tam stoling do enchantu. I wiecie, chcę diaksowy kilof sobie zaczarować. O, patrzcie, skubana, ale dało nam 3 wełny, więc wystarczy. Okej, walniemy sobie jeszcze tutaj łóżeczko. Krótko, nagrywamy 16 minut dopiero. Więc wiecie, jeszcze mam czas, coś zrobimy. Okej, to łóżko. W sumie możemy już kończyć ten nagram, to jeszcze renderuję to w HD, żeby to tak długo nie trwało, bo to będzie potem tyle zajmowało, że zostanie to taka naprawdę męczarnia. Wal się. O fuck, o fuck. O. Patrzajcie, jak się wali z łuku. Dobra, bierzemy jeszcze sobie mięsko. Przegryźmy. Jezu. Okej. Prześpijmy się i kończymy ten odcinek. No tak, więc kończymy ten odcineczek. Johnny Rambo się z wami żegnam. Johnny Rambo w masce do spawania. Uhuhu. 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 Okej. Dobra, <laughs> nieważne. Więc żegnam się z wami. Do kolejnego odcinka. Cześć!